Szukasz niedrogiego sposobu na stworzenie kina w domu lub w podróży? W PorownajTo pokazujemy, które przenośne projektory naprawdę oferują świetną jakość obrazu w niskiej cenie. Prezentujemy sprawdzone modele, które wyróżniają się funkcjami i opłacalnością. Wszystkie linki do zakupu znajdziesz w opisie. Numer jeden. WEMAX V P zero jeden to propozycja dla osób, które chcą mieć pełnoprawną platformę rozrywkową bez dodatkowych urządzeń. Dzięki wbudowanemu Google T V i oficjalnej obsłudze Netflix wystarczy włączyć projektor, aby od razu korzystać z tysięcy aplikacji i serwisów streamingowych. To sprzęt, który od razu po wyjęciu z pudełka zapewnia niezwykle szczegółowy obraz w natywnej jakości sto osiemdziesiąt p, wzbogacony o wsparcie H D R dziesięć, a także mocny, czysty dźwięk dzięki technologii Dolby Audio. WEMAX V P zero jeden automatycznie ustawia ostrość i koryguje trapez, więc nawet ustawiony z boku pokoju idealnie dopasuje obraz bez konieczności ręcznej regulacji. To świetny wybór, gdy chcesz wygodnie obejrzeć film w salonie, urządzić pokaz w małej sypialni albo przygotować szybki seans na wyjeździe. Stabilne połączenie Wi-Fi i Bluetooth umożliwia płynne strumieniowanie oraz łatwe sparowanie przewodowych słuchawek, a porty H D M I i U S B pozwalają podłączyć konsolę lub laptop, gdy potrzebujesz większej elastyczności. Jego cichy tryb pracy i zamknięta konstrukcja, odporna na kurz, sprawiają, że projektor działa bezproblemowo przez długi czas, a elegancki, kompaktowy wygląd wpasuje się praktycznie wszędzie. To urządzenie, które potrafi zastąpić telewizor i zmienić każdą wolną ścianę w pełnoprawny ekran kinowy. Numer dwa. WEMAX V P zero dwa to projektor dla osób, które chcą maksymalnej wygody i swobody wyboru treści bez podpinania dodatkowych urządzeń. Dzięki wbudowanemu Google T V otrzymujesz dostęp do ponad dziesięciu tysięcy aplikacji, w tym Netflixa, YouTube i Disney plus, a asystent Google pozwala sterować wszystkim głosem. Ten model zachwyca żywymi kolorami, świetnym kontrastem i pełnym uszczelnieniem układu optycznego, co chroni go przed kurzem i gwarantuje długą, bezproblemową pracę. W środku znajdziesz natywne sto osiemdziesiąt p z obsługą cztery K i H D R dziesięć, a także mocne głośniki hi-fi z dźwiękiem Dolby, które potrafią wypełnić pokój czystym, przestrzennym brzmieniem.
WEMAX V P zero dwa samodzielnie ustawia ostrość, koryguje pozycję obrazu i omija przeszkody, więc wystarczy go postawić, a reszta dzieje się automatycznie. Zestaw zawiera obrotowy, zdejmowany statyw, który ułatwia ustawienie projekcji pod niemal dowolnym kątem. To idealne rozwiązanie do spontanicznych seansów na balkonie, szybkich prezentacji w biurze czy wieczornego oglądania seriali w sypialni, gdy liczy się szybka konfiguracja i wysoka jakość obrazu bez komplikacji. Numer trzy. Magcubic H Y trzysta G T to idealny wybór dla osób, które chcą przenośnego projektora o zaskakująco wysokiej jasności i płynności działania, a jednocześnie zależy im na kompaktowym formacie, który bez trudu mieści się w torbie lub plecaku. Ten model potrafi stworzyć duży, wyraźny obraz nawet w półciemnych pomieszczeniach, dzięki czemu wieczorne oglądanie nie wymaga całkowitego zaciemniania pokoju. Zastosowany w Magcubic H Y trzysta G T szybki system operacyjny sprawia, że uruchamianie aplikacji i przeskakiwanie między źródłami przebiega bez opóźnień, a automatyczna korekcja geometrii pozwala ustawić urządzenie praktycznie w dowolnym miejscu bez żmudnej regulacji. To świetna propozycja dla osób, które lubią spontanicznie tworzyć domowe kino. Na przykład podczas rodzinnych weekendów, gdy chcesz zamienić zwykłą ścianę w duży ekran, albo podczas wieczorów w ogrodzie, gdy planujesz nastrojowy seans przy lekkim oświetleniu. Sprawdza się również w podróży, kiedy potrzebujesz niezawodnego i lekkiego sprzętu do prezentacji lub szybkiego wyświetlania treści na wyjazdach. Dzięki temu projektorowi możesz cieszyć się dużym obrazem bez konieczności korzystania z ciężkich, stacjonarnych urządzeń. Linki do zakupu znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. Numer cztery. Nonete N T dwadzieścia to projektor, pozwala cieszyć się swobodą oglądania bez kabli i bez ograniczeń. Dzięki superszybkiemu Wi-Fi sześć oraz łączności dwuzakresowej możesz błyskawicznie przesyłać obraz ze smartfona lub laptopa, nawet gdy odtwarzasz dynamiczne nagrania czy gry. Sygnał jest stabilny, a strumieniowanie przebiega płynnie, co daje pełen komfort oglądania bez przerw i irytujących opóźnień. W środku znajdziesz pełną obsługę materiałów cztery K, wysoki kontrast oraz jasny, szczegółowy obraz, który pozostaje wyraźny nawet przy większych przekątnych.
Co ważne, Nonete N T dwadzieścia automatycznie koryguje pionowe zniekształcenia i umożliwia obrót obrazu o trzysta sześćdziesiąt stopni, więc możesz ustawić projektor tam, gdzie aktualnie masz miejsce, bez rezygnowania z jakości. To świetne rozwiązanie, jeśli potrzebujesz sprzętu do szybkiego tworzenia przestrzeni rozrywkowej poza domem, w hostelu, wynajętym apartamencie czy podczas pracy w terenie, gdy prezentujesz materiały współpracownikom. Wbudowany system Android z podstawowymi aplikacjami pozwala korzystać z treści od razu po uruchomieniu, a Bluetooth pięć kropka dwa daje możliwość sparowania słuchawek lub małego głośnika, gdy chcesz uzyskać bardziej prywatny lub mocniejszy dźwięk. Projektor jest lekki, prosty w obsłudze, a dzięki pełnemu zestawowi złączy łatwo podłączysz do niego pamięć U S B, komputer lub inne urządzenia, tworząc wygodne kino dokładnie tam, gdzie tego potrzebujesz. Numer pięć. WiMiUS P sześćdziesiąt cztery to projektor stworzony z myślą o osobach, które chcą uzyskać maksymalnie ostry i stabilny obraz bez jakiejkolwiek regulacji. Zaawansowany autofokus oraz precyzyjna korekcja trapezowa natychmiast wykrywają pozycję urządzenia i same ustawiają idealną geometrię, dzięki czemu obraz jest wyraźny już po kilku sekundach od włączenia. Wysoka jasność, natywne Full H D oraz technologia N T S C sprawiają, że kolory wyglądają naturalnie i żywo, a każdy szczegół jest wyraźny nawet przy dużych przekątnych. WiMiUS P sześćdziesiąt cztery dodatkowo oferuje ultranowoczesne Wi-Fi sześć oraz szybkie Bluetooth pięć kropka jeden, co umożliwia płynne przesyłanie obrazu i bezproblemowe łączenie ze słuchawkami lub głośnikami, bez opóźnień i zakłóceń. Inteligentne przyciski dotykowe ułatwiają obsługę w ciemnym otoczeniu, a funkcja zoomu pozwala dopasować wielkość obrazu bez konieczności przesuwania projektora. To świetny wybór, gdy chcesz stworzyć duży ekran w większym salonie, urządzić wciągające seanse w przestronnym loftowym wnętrzu albo przygotować wieczorne projekcje dla większej grupy znajomych, gdzie liczy się jasny, naturalny i komfortowy obraz widoczny dla wszystkich. Subskrybuj! PorownajTo, aby nie przegapić najlepszych okazji z Amazon. Numer sześć. Eroshoo H Y R dwa to propozycja dla osób, które chcą cieszyć się wyraźnym, szczegółowym obrazem w jakości Full H D siedemset dwadzieścia p, ale jednocześnie zależy im na sprzęcie lekkim i naprawdę mobilnym.
Ten model zaskakuje tym, jak dużo potrafi mimo kompaktowych wymiarów. Wystarczy dosłownie jedna dłoń, by go przenieść, co sprawia, że idealnie sprawdza się jako projektor do spontanicznych wypadów, krótkich podróży służbowych czy relaksu poza domem. Świetna łączność Wi-Fi dwa przecinek cztery G i pięć G zapewnia szybkie i stabilne odtwarzanie filmów w wysokiej jakości, bez zacięć i długiego buforowania, a wbudowane funkcje autofokusa i automatycznej korekcji geometrii pozwalają uzyskać ostry, równy obraz dosłownie w kilka sekund, bez ręcznego ustawiania. Eroshoo H S R dwadzieścia będzie idealny, jeśli chcesz zmienić niewielki pokój hotelowy w komfortowe miejsce do wieczornego oglądania, przygotować szybki pokaz zdjęć dla znajomych podczas weekendowego wyjazdu lub stworzyć improwizowany ekran podczas zajęć w terenie. Dzięki długiej żywotności źródła światła i solidnej konstrukcji możesz liczyć na sprzęt, który pozostanie niezawodny w codziennym użytkowaniu, nawet jeśli często zmieniasz otoczenie. Numer siedem. YEZMEK A K sześćdziesiąt trzy to propozycja dla osób, które chcą uzyskać kinowy obraz w dużym formacie, nie martwiąc się o ustawienie sprzętu czy ograniczenia przestrzeni. Elektryczna ostrość oraz precyzyjna korekcja trapezu sześć D i cztery P pozwalają idealnie dopasować obraz nawet wtedy, gdy projektor wisi wysoko, stoi w rogu pokoju albo jest zamontowany pod kątem. W praktyce oznacza to pełną swobodę instalacji i wygodne sterowanie wszystkim z pilota, bez konieczności fizycznego przesuwania urządzenia. W środku YEZMEK A K sześćdziesiąt trzy wykorzystuje zaawansowane źródło światła L E D i układ trzy L C D, oferując jasność około osiemset A N S I oraz kontrast, który potrafi odtworzyć nawet drobne przejścia tonalne. Dzięki temu filmy i nagrania wyglądają intensywnie, realistycznie i szczegółowo, a cicha praca wentylatora sprawia, że nic nie odciąga uwagi od seansu. Szybkie Wi-Fi dwa kropka cztery i pięć G oraz dwukanałowy Bluetooth umożliwiają błyskawiczne przesyłanie obrazu i jednoczesne podłączenie zewnętrznego nagłośnienia lub słuchawek, a szeroka gama złączy pozwala korzystać z konsoli, komputera czy pamięci U S B bez żadnych ograniczeń.
To znakomity wybór, gdy chcesz stworzyć duży, immersyjny ekran podczas rodzinnego maratonu filmowego, zorganizować wyjątkowy pokaz w domowej pracowni kreatywnej albo wyświetlić wizualizację i muzykę podczas spotkań towarzyskich, gdzie liczy się klimat i pełna dowolność konfiguracji. Jeśli któryś z tych projektorów wpadł Ci w oko, wszystkie linki do zakupu znajdziesz w opisie pod filmem. Sprawdź aktualne ceny i promocje, a jeśli chcesz więcej takich porównań, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych zestawień najlepszych produktów.